Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam w planach, czyli mamy w planach, Karol i ja, zrobić sesję zdjęciową walentynkową, ale są takie warunki pogodowe, że to jakiś absurd jest. U nas tak, pełno śniegu, w sensie u mnie tam w mieście, w górach. Potem jedziemy dalej, nie ma śniegu. Teraz jesteśmy tu w Lutomi i jest śnieg na samym szczycie, a na dole wioski w ogóle nie ma śniegu, nie? No i tutaj mało by, tego jest śnieg z lodem. Ja mało co się nie zabiłam, ledwo co wjechaliśmy autem, jak zwykle. Więc Wilber poszedł, Wilber, <laughs> Wilber poszedł, co ja gadam? Karol poszedł po Wilbera, a ja idę szybko po Hakamadę, bo mam nadzieję, że tutaj są. I wzięłam właśnie lustrzankę, przygotowałam się na sesję dzisiaj. Myślę, że ubiorę jej ten zestaw tęczowy, bo dawno go nie miała, więc będziemy mieć sesję z zestawem tęczowym, taki, no wiecie, no trochę walentynkowo, bo to taki, wiecie, cukierkowy. Fajnie on się błyszczy, więc mam nadzieję, że będzie na zdjęciach widać, nie to co na GoPro. GoPro nie pokazuje, jak się błyszczy. No i tyle. No i Wilbuś oczywiście z nami, bo jakby inaczej, jak się ma dwa konie, to trzeba mieć ze wszystkimi zdjęcie. Dobra, idę po Hakusie. Słuchajcie, idę sobie, idę, patrzę, co to za drugi koń stoi tyłem i jest bardzo podobny do Hakamady, no ale w sumie to nie Hakamada, bo nie ma derki, nie? Patrzę i ona nie ma faktycznie derki. Hakamada, gdzie zgubiłaś derkę? Dzień dobry. Gdzie ty masz derkę, koniu? To jest niemożliwe, że ty sobie ją ściągnęłaś. Spytam, czekaj, Procek, o właśnie. I znowu, i znowu dziad. Nie, zostaw już uwiąz, ty już pokazałeś. Patrzcie, widzicie zgreda? A tu kolejny zgred, się śmieje. Poczekaj, ja cię już biorę. Gdzie ty masz derkę? To ci ściągnął derkę. Mam nadzieję, że ty ją w pół nie przetegowałaś, że ci ściągnęli. Chodź, chodź. Bez komentarza nawet, bez komentarza. Gdzie ty derkę zasiałaś? A, a Procek to już w ogóle z tyłu ma tak rozprute, że ja nie wiem, dobrze tutaj blisko jesteś. Zaraz zapytam. Kurde, bo nie widzę, zobaczcie, tam jakiś koń leży. No przecież sama by sobie nie ściągała tej derki. Fy, ty, fy. Hakamada. Ale jaja normalnie. Nie. Tak, ja nawet nie wiem.
Tu nawet nie trzeba nic mówić.
Nawet nie trzeba nic mówić, po prostu. I... Dobra, ściągam ci. Tego najbardziej, czego nienawidzę, ściągać derki. Chociaż wolę ściągać niż zakładać, więc... No, jedno i to samo w sumie. Koniu.
Nie, to nie Wilber.
Koniu.
No, tak miła było.
Jakim cudem w ogóle? Ja się pytam. Ta derka kosztowała sześć stów, z tysiąc dwieście, najlepszy materiał, wszystko.
I teraz.
I ona poszła tak. Coś musiało się, ja nie wiem, co się stało, ale nie chcę, nie wiem, czy chcę wiedzieć, co się stało. Ale kitka, patrz, tu jest dziura. Więc co ona zrobiła, że to jest takie, wiesz, wszystkie pasy były zapięte. Tu jest przód w ogóle, patrz. Nie no, to mama mnie zabije w ogóle, nie? Znaczy nie mnie, to Hakamadę bardziej. Co tu się dzieje? To jest przód. Tu jest jeden bok. Ja pier... To jest kaptur. Proszę bardzo.
A weź to tak ładnie rozłóż na płasko.
Patrz, kaptur, ale zobacz, jak to poszło w ogóle. Tu jest tył, jakby od góry, zobacz.
No właśnie chcę się przyjrzeć.
Tu jest kaptur, tak, nie? I tu jest rozcięte, zobacz. Tu. I tu.
Wiesz.
Tu jest tył. Tu w ogóle paski dalej są, zobacz, przypięte, rozpruły się. No ja muszę to logicznie rozpracować, patrz. Tak. Tak. Nie, nawet nie wiem. Ja nie wiem, gdzie jest przód, tył. Hakamada. No, więc oto tak mój koń nie będzie teraz chodził w derce. Po prostu. Trudno. Masakra. Hakamada, chodź zobaczyć, co ty zrobiła. Tak. O. Zaprezentuj. Proszę bardzo. Co tu koń zrobi? Nie. Patrz, jak się patrzy na mnie w ogóle, ona nie. Pamiętasz? Co zrobiłaś? No, a to jest chyba Dante derka.
A weź zobaczymy jakichś śladów ona, że może nie wiem.
No nie ma nic, ty.
Ja nie wiem.
Ona po prostu poszło tutaj od góry, jakby...
A to musiała zahaczyć i ciągnąć.
No, od grzbietu tutaj zrobiła dziurę i potem, wiesz... Potem pewnie jej to spadło na dół, ona zaczęła biegnąć, ja nie wiem, ty.
A się poślizgnęła gdzieś i...
Normalnie na trzeci pierwsze poszła derka. Kamada. Hit. O, weź bez derki teraz, koniu. Aj, koniu, proszę.
Ale no. Dobra, słuchajcie. Yy, no ja muszę jej wybaczyć tą derkę, no co? No powiem. No nie będzie mieć derki na razie, no.
Może golfa sobie zakryć, wiesz, na szybę, szybę w golfie i
Tak, golfa sobie zakryję, no. Yy, Hakamadę już przyszykowałam do sesji, jeszcze tylko jej halter założę. O ile go mam tutaj, a jak nie to kantar. Yy, no i Wilbuś. Ale Wilbuś ładnie wygląda, zobaczcie jak w ogóle śnieg pięknie.
już go wyczesałem.
A, nie, Wilber, spokojnie. Bo on musi się nauczyć trochę ten, yy, spokoju. O właśnie. Wilbuś, Wilbuś, bo jest taki narwany. Narwany, energiczny hucu po prostu, nie? Nie, Wilbuś. Absolutnie. Zobacz na Hakamadę, ona śpi. Ona śpi. Dobra, trzymaj, bo ty jesteś kamerzysta, ty. Dobra. E, dobrze, że to siodło syntetyczne jest, to zobaczcie. Ale zdjęcia będą top. Jak Karol zrobi fajne, to będzie fajne. Chodź, Karolak. Po ogłowie.
Tak, tak właściwie to miałem dzisiaj inne plany, no ale...
Jakie inne? Ty, bo mi aparat ten zaraz. Zobacz, tu leci też. Dobra. Mm. A w ogóle jeszcze powiem, że kupiłam nowy popręg, znaczy ten sam, tylko że dłuższy, bo tamten mówiłam, że okazał się na jedne dziurki. Yy, dostałam też smaczki razem z tym popręgiem i w ogóle macie kod zniżkowy, zniżkowy Wewi, który daje wam minus pięć procent w sklepie Kabalostim, przepraszam bardzo. Yy, na O L X-ie funkcjonuje ten sklep i sklep to jest po prostu jeździecki taki z używanym sprzętem. I tam macie siodła, kamizelki i jakiś osprzęt do siodeł. No. Więc polecam, jakbyście szukali fajnego siodełka jakieś w przystępnej cenie, to właśnie z moim kodem jeszcze będziecie mieć taniej. Zrobiłem na razie na ujeżdżalni tą sesję, póki mają, zobaczcie, taki ładny śnieg na sobie jeszcze jest to. <laughs> Nie no, ja muszę na nią wsiąść, a ty trzymaj kamerę. Jeszcze. Nie wiem jak, na razie trzymaj kamerę, zaraz zdjęcia będziesz robił. Czekaj, haki. Musiałam ten popręg wziąć brązowy, bo inne na nią nie pasują i wiem, że to nie wygląda, że tu jest taki koniak, tu czarny, ale wybaczcie mi, nie mam czerwonego czapraka. No jakoś tak wszystko wyszło, wiecie, w praniu, na szybko, ta sesja tak naprawdę. Czekaj, ja sobie wezmę jeszcze póki słońce świeci. O. Koniu! E, gdzie są schodki? Dobra. Haki. Czekaj, nie wstój się, czekaj.
Uh. Haki. A, ruf, ruf. Patrz, jak się szczurzy. To jest cała miłość. O, Haki, tam nie idziemy. My nie, nie idziemy na jeździć Hakamada. Czekaj, bo ona sobie myśli, że mamy jazdę, kurde. Haki. Dobra, Wisiek się ustaw. My tu staniemy, tu, tu, bo z tyłu musimy mieć słońce.
No tak.
Nie? Ale sweet! A widać ich całych?
Tak.
A, super. Ej, widzowie, widzicie, co się dzieje?
Zamarzły.
Mi już ciepło jest, bo mi jest zawsze ciepło, jak widzę, jak Hakamada się szczurzy na Wilbera. Żeby niechcący na przykład Wilber mnie nie kopnął. Dobra, idziemy się przejść, a ty idź po smaczki. One są tutaj na fotelu, dobra? Okej. Tu jest bardzo... Tu jest lodowisko generalnie. Haki musi uważać, jak idzie. O, kurde, koniu. O, si! Ej, satysfakcjonujące to jest, patrzcie. Dawaj. Dobrze, konie mają cztery nogi, to wiecie, jak się jedną poślizgnie, to przynajmniej ma, mają trzy jeszcze, żeby uratować się. A nam jak się jedna noga poślizgnie, to z jedną nogą, no słabo, od razu lecimy. Wilber, dziadu! Patrz, co on robi, drapie się. I od strony grzywy oczywiście. Super koń. Czekaj, po smaczki idziemy, no. Czekaj. <laughs> Nie, to... Trzymaj, bo więcej nie wezmę w rękę. Czekaj, koniu, bo ona mi się tu wykrzywia. Ja nie mogę. Czekaj, no. <laughs> Nie, nie dosięgnę.
<laughs> Paniak.
A chyba na cwaniak.
Nie?
No jeszcze więcej. Haki, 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 zostaw go. Zostaw dziada. Ja jestem na tobie. No, ty mnie nie denerwuj, ja cię widzę.
Nie spadł.
<laughs> Tam smaczki jakieś... No i spadł, patrz, znalazł. Zobacz. Wilber, musimy czekać na hrabianka.
Dlatego, że ja na schodek, bo ja mam kopał w ten schodek i teraz przyszedł i nic nie ma.
Stój, Haki, poczekaj mi. Wilber! Nie czekaj z GoPro, to ja nie chcę zdjęć, jak trzymam.
No już schowaj.
Wilber! Musimy zejść tam na dół, bo będzie ładne zdjęcie na tle lasu, wiesz, Karol? No zaraz, co ty byś chciała? Ty dzisiaj masz darmowe smaczki, tak? Zastanie. Dziękuję.
Proszę, koniu. Jesteśmy po sesji. Karol takie fajne zdjęcia porobił, że oczywiście zobaczycie je na moim Instagramie. Wewi Natural Rider, jakby ktoś miał wątpliwości, jak się nazywam. Na Insta, tak? Tak, jest mi tak zimno, ręce mi odmarzły. Nie wiem, o co chodzi, ale fajna pogoda nam się zrobiła, mimo tego, że dzisiaj jest bardzo zły dzień, bo Hakamada derkę za sześćset złotych rozpierdzieliła na części pierwsze. I nawet mnie nie denerwuj, koń, że ty będziesz teraz ziewać, tak? Nie! Ja jestem, ja nie zapomnę, ja nie zapomnę, ja jestem dalej zła na ciebie. To znaczy, to, że ci wybaczyłam, to nie znaczy, że nie zapomnę. No właśnie. Usprawiedliwienie Hakamady. Ziewanie. Super. Tak. Tymczasem Wilber. On tam wszystkie stanowiska, gdzie konie jedzą, musi opróżnić. Tam, wiecie, wyjeść, bo może jakiś koń tam jakieś ziarenko zgubił, to wiecie, on tam ten. Ale też mam z nim sesję, także fajną. Nawet mam takie zdjęcie, że on mnie zaczął lizać po twarzy i wyszło, jakby on się całował ze mną, ale to było słodkie. Haki już taka nie jest ugodowa, ale też da buziaczka, nie? Da buziaczka? O, no, Hakamada takie buziaczki daje. Słodkie. No, ale grzeczne koniki na sesji, fajnie. Dobra, idę to jej ściągnąć. Jak w ogóle oceniacie naszą stylówkę? No nie mam czerwonego czapraka, muszę się dorobić w końcu Hakamada, żeby na sesję walentynkową mieć, nie? A i w ogóle y, halterek y, sprzed roku ten sam, y, w serduszka. Nie wiem, czy to widać w ogóle, chyba nie. Czy, czy jak go na odwrót? <laughs> Karol, przez całą sesję zdjęciową nie gadaj, że Hakamada miała na odwrót halter założony. Dosłownie, patrz.
Pokaż spokój.
Bo to jest serce, patrz, widzisz?
O.
I to ma być tak. Co jest? On się tak przekręcił, patrz. Nie.
No cóż.
<laughs> Także fe, fail, po prostu fail. Na odwrót miała halter założony.
No ja akurat nie wiedziałem, że to ma serduszka, nie?
No właśnie, i teraz widać, że to są serca, no. Ale jak chcecie taki fajny halterek, to Favorite Pet Shop też macie z moim kodem Wewi zniżkę, nie? Dobra. Tak, koniu. No i... A co? Tak się wkurzyła na mnie, ty. Jak ten. Może nie na mnie, ale się wkurzyła, że tutaj coś tam ten posmyrało i tak, tak mi przejechała chrapami. Tak. Zabieraj mi to stąd, kobieto.
Dobra, szybko spania. Nie, no najgorzej, że na spacer nie można iść, bo zobaczcie, znowu jest lód. Jedynie co to po prostu wstępem i... Wilber! Czekaj, dziada, zostaw dziada. Dobra, na szybko musiałam przerzucić z Hakamady e, siodełko na Wilbusia. Chciałam sprawdzić, czy popręg sto dwadzieścia pasuje i pasuje idealnie. No jak widzicie. No, to jest ten sam Showmaster w kształcie banana. A przy okazji sprawdzimy, jak Wilber wygląda w tęczowym. I mi się osobiście bardzo podoba. Może dlatego, że lubię tęczę, <laughs> więc raczej na każdym koniu by mi się podobało. No, ale tak się prezentuje w ogóle z podkładką. Nie, no, Sport Hucu. A i mam dla was bardzo dobrą wiadomość, dlatego że zamówiłam mu ogłowie. Ale to zobaczycie, zobaczycie. E, oczywiście czarne, ale mówię wam, jest piękne. No. Hakamada ma jeszcze ochraniacze, a Wilbuś czaprak. <laughs> Ale zgrani. Nie, no i tak jestem dumna. Dumna z was. No. Pokaż, ale masz plecki rozluźnione po tym masażu, co? No. Derkarip, koniu. Derkarip. No mam nadzieję, że masz tego świadomość, że nie będziesz miała już tak ciepło. No, no niestety. Taki los, taki los. Nie, nie wiadomo w ogóle, co się stało.
Ty w ogóle wiesz co?
Ale jaki zadek ma słodki. Wilbuś. Ojejku, jaki sport hucu z tą podkładką, z tym wszystkim. Czarne siodełko, no fajnie pasuje, fajnie. Fajnie, Wilber, zobaczymy jak na lato będziesz w czarnym wyglądał. Nie? A patrz, patrz, patrz. Dajber! Patrzcie, nie chcę. O! Taki! Dobrze, ty jesteś kochany. Patrz, jaki ostrożny. Chwilek. O, Hakamada nie, Hakamada rozważna. To następuje, hrabianka. No, bo jest tu lód pod spodem. Super, konie. Super. Dobra, a w ogóle wzięłam mu ten kantar od Funky jednak, bo to dla Hakamady dała, ja wiem. Ale jakoś, no nie miałam takiego innego fajnego. Ten, co ma haki czerwony, jest cały brudny, więc nie chciałam go brać na sesję. No, więc ona miała halter, a Wilber miał po prostu jej kantar taki bordowy, różowy. Patrzcie, jak się zdziwił, widzieliście to? Jak się zdziwił. Haki. No idzie królowa, jak księżniczka idzie, to Wil... O, o, o. Wiesz, zrobisz miał kopa. Patrzcie. No i ale oni, oni się kochają tak naprawdę. Oni się kochają, dobra? Fajnie. Karol. Ty patrz, jak ona już wysoka. Ona ci do brody sięga. Weź stani kłębem. No teraz jest trochę nierówno. O, o, no, no, ta pa, prawie do nosa nawet ci sięga kłębem.
No, wysoka się zrobiła kobita. Pięć lat w kwietniu. Dobra, sportowe konie. Patrzcie. Aha, no to idziemy. Dobra. Dobrze. Proszę państwa, a ten z tym siodłem. No, darmowe, proszę bardzo, przyzwyczajenie Wilbera do siodła. On w ogóle tego nie czuje, nie?
Fajnie uczucie w tym takim pośrednim lodzie iść.
Ty, no. Poka. O kurde, co jest?
Takim jakbym nie wiem po czym, jakbym nie wiem po czym szedł.
O nie, dobra, tu już za mokro.
No tu nie robię już miękkie akurat.
No. I patrz, Wilber w szoku. Wilber by poszedł, ale dobra, zawracamy. Nara. W ogóle to jest jakiś cud, że jeszcze GoPro nie zamarznęło, nie? Yy, chodźmy tam do nich, bo mam jeszcze smaczki mi zostały od Juni Miód yy, o smaku buraczka, więc sprawdzimy. Z tymi dziadami to trzeba uważać, bo ta normalnie na początek zaczęła gryźć Wilbera. Dobrze, koniu, nie będziemy dzisiaj biegać. Bo tu jest lód jakiś. Tu jest lód. Yy, Wilber idzie? To tak średnio.
No on tam szuka starych smaczków.
Ty, ale czerwone! Patrz.
O.
I to jest w ogóle pszczółka, nie? Widzisz tu pszczółkę? Tu ma czułki, skrzydełka. No taka pszczółka, no. Ty tak się patrzysz na mnie. Dobra, Hakamada, czyli honory. Proszę. Teraz jeszcze Wilberowi, chodź. Wilbek! Taki zostań, poczekaj. Tak. A patrzcie, ale ten wyżej robi smajla, ale jeszcze nie trzyma go tak, bo ta, ta już się nauczyła trzymać. Dobra, na trzy, cztery, poczekaj. Nie, tak to nie ma. Ja was uczyłam. Patrz, ale Hakamada pierwsza od Sudani.
Ale jesteś obśliniona.
Dobra, spokojnie, Hakamada pierwsza. <laughs> Patrz, jak go wyjaśniła. Nie ta sztuczka. Wiesz, powiedziała. Tak, brać. Dobra, słuchaj, trzy, cztery. <laughs> Dobra, proszę, koniec. Idziemy stąd, nara. Daj, uwaga, uwaga, bo ona go zaraz po pogoni. Standard. To na później mamy. No i tyle. Także co, my się zbieramy. Dzisiaj krótki odcinek, ale treściwy, ponieważ robiliśmy sesję, bardziej się na tym skupiliśmy. I niestety przykrą niespodziankę na początek zastaliśmy derkę na pierwszej części rozłożoną. Nie, nawet nie pokazuj. Po co ty im to jeszcze pokazujesz? To jest wrak.
Żeby to nie jedna była, nie?
Jak, jak kto...
Jak już.
No właśnie, bo tutaj ponoć trzy konie bez derek wróciły, więc ja nie wiem, co się stało. Ja, na, ja nawet nie chcę wiedzieć, naprawdę, nie chcę wiedzieć. Bo jak będę wiedzieć, to będę jeszcze bardziej wkurzona, więc lepiej stało się, koniec, trudno, bez derki koń będzie chodził.
Nie, Haki? Dobrze, że żyje na wolnym wybiegu, to sierść ma i tak czy siak, ale będzie z powrotem cała pospinana, nie? Jak wiatr zawieje mocniej. A, no trudno, Haki. Niedługo wiosna, <laughs> więc może przetrwasz jeszcze. No, a potem pomyślę, czy ci kupię derkę znowu. Pomyślę, dziadu. Ty mnie przepraszasz, tak? No, przeprosiłam.
Nie, ja chcę smaczka.
Dobra, okej. Jeszcze wam dam, jeszcze wam dam. Proszę buziaka. Dobra, Hakamada wie. A Wilber nie umie dawać buzi, więc go jeszcze nauczę.
Umie. To weź go poproś, to ci da.
Daj, buzia. Dobra, ja sobie wzięłam, ale niech będzie.
Było smaczka do buzi wziąć, to by ci dał wtedy.
No, wtedy to by mi dał.
<laughs>
Razem z całą twarzą.
Pół twarzy.
Dobra, kończymy.
<laughs> Ale zimno. <laughs> Idziemy, nie?
Kończymy. Wracamy i co, żegnamy się z wami w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, łapkę w górę yy, i będzie. Haki, co? Dobra, kończymy. Dobra. No, a generalnie tak holujemy derkę do auta, nie? W sumie to Wilber holuje. <laughs> Chodź, Zelek. Patrz, już tu spada. Ale przynajmniej darmowe odczulanie. Na Hucuła, który ma totalnie gdzieś takie rzeczy na sobie. On się bardziej boi coś nagłego, jakby coś... O, no proszę bardzo. Tak on ma totalnie gdzieś to. Patrz.
Nie wiem.
<laughs> To nie jest odczulanie, to już jest... Nie, to nie ma szans w ogóle, patrz, on ma to gdzieś totalnie.
Jadę. Feedback.
No. Dawaj, bo to jest...
Dobra, idziemy.
Pa. Chodź, Wilber.
<laughs>